Czołem ludziska! Gramy dalej w Shovel Knight. Tym razem wedle obietnicy oczywiście nagrywam w 60 FPS-ach, więc gra powinna przede wszystkim wyglądać płynniej, bo YouTube już pozwala w ogóle na filmy w 60 FPS-ach i będzie widać wreszcie to, jak się nasz bohater będzie zachowywał podczas obrywania damage'y. Oczywiście na początku, jak dobrze może pamiętacie z jedynki, trzeba pójść na początku w lewo, żeby odkryć tutaj pierwszy sekret i właśnie to zrobię. Widać, że jest tutaj zdecydowanie jakiś zestaw sekretów. O! I są również czaszki. Raczej hełmy bardziej. Jest również Music Note. Można wszystkie te głowy zrzucić. Ale również zauważcie, jest tutaj ten taki glittering place, gdzie moglibyśmy, tylko niech ja przypomnę jak. Akurat mam equipniętą, dobrze, mam equipniętą wędkę. Możemy ją teraz zarzucić, tylko pytanie, którym przyciskiem? Chyba X-em, nie? Czym się rzucało? A, okej. Góra i X. Dobra, spoko. Zobaczymy, co wyłowimy z tego miejsca tutaj. O! Coś jest? O, o. Chyba nie zdążyłem złapać. <laughs> O, mój refleks na początku bywa kiepski. Jest! Jakaś ryba, która daje nam... O, gold! Punkty! Dobrze. Okej, no to już wiemy, jak działa łowienie ryb. Tutaj. Możemy od razu zniszczyć to. Dla kasy oczywiście. 350 piechtą nie chodzi. Dobra, możemy teraz iść dalej, w sensie iść eksplorować tę dziwną lokację, która wygląda jak jakiś wielki, kurczę, żółty zamek. Tu oczywiście pełno robali. A również, kurczę, Szpadel będzie musiał robić nie tylko anihilację wrogów, ale również derobalację. Uuu! Ło! To teraz normalnie go zdziabałem tego gościa, który tutaj jest jakimś takim, kurczę, czarnym koniem widzę tej planszy. <laughs> Jakimś takim rozpędzonym. To pewnie będzie mnie damage'ować, więc nie chcę. Okej, tu widzę, że coś... Okej, o, to jest lawa! Gorąca, okej, tu mamy klejnociki. Zaraz na tym robalu sprawdzę, czy rzeczywiście będziecie... Czy sami będziecie mogli zobaczyć, czy rzeczywiście widać teraz dokładnie, jak wygląda obrażenia. O, właśnie, jest takie mega szybkie miganie. Akurat ono miga z częstotliwością 2 mignięć na sekundę. Na 2 mignięć, co ja powiedziałem? 2 mignięć, chyba 30 mignięć na sekundę. Takich pełnych, dlatego przy 30 widać tylko albo nic nie widać, albo widać go tylko w całości, tak jakby nic się nie zadarzyło. Także połówmy sobie też tutaj, tu też będzie jakaś... Ciekawe, czy to zawsze będzie jakaś wielka ryba? Czy może czasami coś innego? Ta. Też widzę ryba. O! Prawie nie złapałem. Jak widzicie, to również zdejmuje mi manę, mam tylko 12 many. O Boże, co to jest? Latający wiertolot szczur! Matko Boska. Szczury, które przypominają helikoptery. Spoko bardzo.
Okej. Tu, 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 tu. Nie trafiłaś mnie, głupia lawo. Nie sprawdziłem, czy czegoś nie było po tamtej stronie. To tutaj nic nie ma. Nie ma jakichś sekretów. O, jakiś tam mag. Proszę bardzo. Okej, szczury. To trzeba poczekać na te szczury, żeby je tutaj zdziabać. A masz szczurze. I ty też. Okej, tu widziałem akurat w trailerach, że można tę broń można odbijać. Teoretycznie. No ale żeś się, kurde, schonił, zobaczymy, czy to da radę? Tak. Uhu, dawaj, jeszcze raz. Fuch. Świetnie. Jestem mistrzem. Odbijam kulki. Nawet jeżeli jest to jakaś mega, kurczę, kula energii. O, zregenerowałem sobie już manę na maksa. Świetnie, pierwszy checkpoint. Czasami tutaj trzeba, o właśnie, skakać za takimi rzeczami, bo tu właśnie można było znaleźć takie właśnie zabawki jak kasa. Tutaj mamy również mózg. Sprawdzę jeszcze z ciekawości, czy gdzieś tutaj nie ma jakiegoś sekretu. Uwielbiam szukać sekrety, wierzcie mi, naprawdę uwielbiam i czasami spędzam więcej czasu na szukanie sekretów niż na samej grze. Więc tutaj tyle, ile tylko damy radę. Dobra, tu jest jakiś... Okej. To jest koleś z pomnika. Uuuu! Taki jesteś spryciarz? O! Okej, dobra, chyba widzę, jak go trzeba dziabnąć. A! No na pewno nie tak. Okej, timing, timing. Okej, jak on zacznie tutaj te gest, to ja go dziabnę. O! Właśnie tak. Jeszcze raz. No jeszcze raz, dawaj. No dawaj, dawaj, dawaj. Jak w Nidhoggu. O! A jak na niego spadnę, nie... O! Okej, jak na niego spadnę nie łopatą, to dziad mnie zahacza. O! Teraz się nie uchronił. Aha, bo jak robi zamach, to można na niego skoczyć mu na łeb wtedy. Okej, spoko, sprytnie. No te konie. Uuu, dobra, żeby tam skoczyć, to muszę użyć tego konia, więc... Może jeszcze raz. Czy one się odnawiają? Rycerze się nie odnawiają, konie się odnawiają. Świetnie. Bardzo dobrze. Chodź tu, koniu. Uhu! O to chodziło. Jest jakiś sekret? Nie ma tu. Też nic nie ma. Gites, idziemy dalej. Spoko. Gra zaskakuje. Znaczy... O, a co to jest to? Znaczy, dużo jest... Uhu! Spadający żyrandol! Jak w Castlevanii! Wow. Zaskakuje w sensie, że co chwila na razie widzimy nowe rzeczy. O! A co tu? O, to trzeba biec chyba. Uhu! O! Uhu! Mogłem skoczyć na żyrandol! Mega! Uhu! Dobrze. Proszę bardzo, czyli od razu przy okazji udało mi się odkryć feature żyrandoli, czyli taki feature, że można na nie wskakiwać. Okej, tutaj... O, tu wygląda mi na jakieś miejsce, gdzie trzeba mieć skilla trochę. O! O! A co to jest to?
Uuu, sekretne przejście. No dobrze, co mamy tu? Mamy jakąś skrzynię. Wow, skrzynia ze złotem. Daj, co jest jeszcze tutaj w tym? Okej. Wow, dobra, są jakieś klejnoty. Teraz dobra, tu widzę, że jest jakiś challenge, to trzeba pomyśleć, czyli wejść na dwóch i zejść na dwóch. Nie nacisnąć, nie dotknąć zbyt dużej ilości. Okej, co my tu mamy? Dużo klejnotów pewnie. Nie! Uuu, Chester! In the village or out in the field, I have all the deals. Przenośny kupiec! You are not gonna believe what I just found in this chest. Want to see? Oczywiście. Co my tu znaleźliśmy? Flare Wand, Conjure Fiery Blasts. Okej! Ło, możemy kupić różdżkę ognistą taką. Flarę nazwijmy. To będziemy mogli chyba strzelać fireballami. Oczywiście, fireballe? Uhu! Jasna sprawa. Przytrzymaj w górę i naciśnij X. It's a wand that shoots fireballs. No proszę. Watch your magic meter. Dobra, czyli strzelamy fireballami teraz. No, moglibyśmy sprawdzić na tych tamtych dziadostwach, ale sprawdzimy w praniu. O matko. O Boże. No to była chyba najbardziej lamerska śmierć, jaka mogła mi się zdarzyć. Tak. <laughs> I co od początku? O, żeż ty w mordę. I muszę jeszcze tam i tak wrócić. Kurde. Żeby zebrać to złoto, które straciłem. Ale fatality, ale zostaje ze mną bonus, bo mam cały czas te tutaj... Mam ze sobą cały czas moją różdżkę. Dobrze, udało się bez zginięcia teraz. Dobrze! Dobrze, dranie. Chcieliście mi zabrać moją kasę? Okej, czy ja jestem w stanie to zabrać? Czy prędzej spadnę? Jeszcze raz, tak samo, dobra. Tu trzeba poczekać po prostu, nie ruszać się. Dobra, jest spoko. Tylko teraz pytanie, czy zginę tutaj, czy uda mi się to przejść? Czy nadzieję się na tę cholerną... Oh. <laughs> Lawę spadającą z garnka. Spoko! Spoko. Powtórki są... Aha. Powtórki są wpisane w tę grę jak nic. Dobra, sprawdźmy, jak działa Fireball. Czyli co? Góra i X. Ło, strzelam fireballami tak jak ten koleś. 4 many mi konsumuje. Strzelam jak ten mob dziwny. Dobra, wezmę sobie tylko ten worek chyba. Dobra, tak, biorę tylko ten worek, żeby być bezpieczniejszym. Te małe dwa worki to jakoś przeżyję. Ciekawe, czy jak tutaj będę strzelał w tę ścianę, to coś może znajdę. Jakoś nic nie widzę. O, znowu wy! Znowu strzelający magią. Giń, tam nie ma przejścia. Tego łatwo zdejmiemy. O, obracają się, uuu! Umiesz się obracać, wow. Dobra, mamy tutaj pożywienie, które mało mi się przydaje niestety. Ciekawe, czy któryś z tych schodków można dziabnąć. Zaraz się okaże.
Jedźmy z tą swoją magią. Okej. To wygląda, jakby ciąg dalszy był. O nie, oni też się odradzają, ale nie wszyscy. Aha, bo już przyszliśmy z tej strony. Ja chcę sprawdzić, czy te schodki się nie niszczą tutaj. Mogłem to sprawdzić od razu, ale spoko. Okej, z drugi raz już nie wypadnie z nich złoto. Nie, nic się to nie dzieje. Nie będę tracił czasu na ciebie. Na pewno nie będę tracił czasu na ciebie. Zobaczmy, co znajdziemy tutaj. Tu trzeba chyba uważać, tak mi się wydaje. Okej, żeby móc tam pójść, to trzeba będzie inteligentnie niszczyć te... Aha, tylko że on nie przestaje bić. Okej. Okej, dobra. Czy ja się tam wciąż jeszcze dostanę? Tak, więc mogę jeszcze zniszczyć to i zniszczyć to. Prawdopodobnie nie zniszczyłbym już tego. Gdybym zniszczył, to nie dostałbym się tu na górę. Okej, to nie mam innego wyjścia, jak odbijać jego pociski. Okej, czy tutaj będzie coś? Widzę tam na górze jest taki obiekt, jak widzicie. Zaraz wam pokażę gdzie. Który pokazuje, że... Ach, dobra, musiałem się skupić. Tutaj, że tutaj możemy coś zniszczyć. O to. Okej, tu będzie coś będzie ukryte, nie? Mogę to zniszczyć? Ło! Więcej bonusów! Więcej sekretów! Jej! Kupa kasy! Uhu! Dobra, jesteśmy bogaci! Dobra, Szpadel. Dajesz radę. Okej, jesteśmy teraz na górze tutaj. Co się stanie, jak pójdę górą? Mogę iść górą? Uuu, mogę! Co to za Zenon jest? Ło! Strzelający gryfon! Dobra, gryfon, słuchaj. To za chwilę będziemy z tobą walczyć. Zwaliłem. <laughs> Zepsuł się, ale spadł. Aha, rozumiem, to jest to wejście. Mogłem normalnie pominąć te wszystkie tutaj rzeczy, bo mogłem po prostu przejść tutaj na górę. Spoko. Sprawdzę jedną rzecz. Nie. To byłoby zbyt piękne jednak. <laughs> Zbyt trudne również do dostania się, gdyby tam był jakiś sekret. Zobaczymy, jak możemy zdjąć tego... Racja! Tu mogą być jeszcze jakieś rzeczy. O, widzicie? Proszę bardzo, jak schowane sprytnie. Dobre, podoba mi się to. Sprytnie, sprytnie. Dobra, jak zniszczyć tego gościa? Fuck! Okej, czyli to trzeba będzie stać tutaj. A masz. Uhu! O! Pff, jak spadnę, to będzie słabo. A masz ty. Okej. Czy zawsze strzela taką samą wiązką? Czyli taki standard, jeśli chodzi o bossów i mini-bossów w grach, szczególnie takich, nauczyć się, jak strzelają i w ten sposób pokonać. Okej, widzę, że nie łapię trochę tych rzeczy, przez to, że one tak jakoś dziwnie tutaj, kurde, latają. Dobra, spoko. Uhu! Trochę pospadało mi tych złociszy. O, cię dziabłem? O, no to teraz to siebie dziabłem bardziej, ale mamy na szczęście jedzenie. Więc jeszcze zdejmiemy tych kolegów.
Pięknie, mamy dość żarcie. Jabłuszko, cudownie. Tu też są? Oczywiście. Nie ma jakiegoś przejścia? Nie ma. Natomiast trzeba tu wykopać oczywiście, kupa kloców jest. Schodzimy niżej. Tu nie ma żadnych ciekawych... O, okej, tu widzę jakiś bonus. Okej, dostałem się, pewnie tu nie mógłbym wejść tak łatwo. Uhu! A, podwójny kill! Świetnie. Okej, tutaj nie ma. To już nie ma, ale może tu jest na przykład jakieś przejście. Nope. Tu pewnie nie uda mi się wskoczyć, chociaż spróbuję. Nie. Uuu, od razu spadłem niżej. Oho. I co, nie dojdziesz teraz do mnie? <laughs> Uhu! Frajer! Dobra, tutaj trzeba również to wykopać. Okej, jest kasa. Oż ty! Dobra. Okej. Nie ze mną te numery, Brunner. Nie podejdziesz do mnie i nie zaatakujesz mnie z shielda, więc mogę spokojnie wyczekać moment, w którym on schowa sobie tę swoją broń. Aha, okej, dobra, teraz widzę swój błąd. Tu są zabawki. Uhu! Okej, dobra, tak udało mi się je zabrać. Może tu jest jakiś sekret. Kurczę, mało tych sekretów jakoś. Łoho, no właśnie. Mało tych sekretów, właśnie znalazłem sekret, czyli spoko. Rozumiem, że w tych szafkach nic nie ma. Spadamy w dół! Jeps! Oho! Dobra, tu widzę jakąś książkę, ale tu chyba jeszcze jest jakieś... O, czyżby tajne przejście? Tak! I szczury! Mogę sobie odzyskać manę. Music Note! O nie, i szczur. O kurde, nie zabrałem. No dobra, za bardzo skupiłem się na szczurku, ale spoko. Music Note'a sobie zabierzemy, nawet sobie zabierzemy w ten sposób. A co? To było takie prowzięcie. Tam mi się niestety zmarnuje. Właśnie, jeszcze mamy jedną ciekawą rzecz tutaj przecież. Okej, tu jest jakiś Zbigniew, który stracił właśnie głowę dla mnie. Tu mamy jeszcze coś takiego jak Chaos Sphere, an orb of boundless combat potential. Dobra, weźmiemy to i zobaczymy, co to robi. Może gdzieś przy jakimś wrogu. Co to jest to? Okej. Uhu! Okej, to pozwala... Dobrze, to pozwala na... To pozwala na przejście na magiczne, niewidzialne rzeczy. Oczywiście się wróciłem po to. Magiczne platformy. Spoko. Wróciłem się, żeby zobaczyć, czy nie ma jakiegoś sekretu, oczywiście standardowo. Tu też sprawdzę. O, świetnie. Okej. Aha, dobra, tylko ja chyba chcę jednak zniszczyć tego robala. Z dwóch względów. Pierwszy wzgląd, to żeby zabić robala, dostać kasę, a drugi wzgląd, no to niestety będę musiał zmienić to z powrotem na wędeczkę i połowimy. Połowimy dla kasy. Wszystko tu robimy dla kasy i dla chwały. Jak to? Jak to rycerz. Uuu! Wait, stay thy fork, knight. I bring gifts from Truple King. Oh, but you can't carry anymore. Come find me again once you have spare chalice. Okej. Czyli on by nam wypełnił chalice, gdybyśmy go użyli.
To ciekawe. I co znowu mogę łowić? Złowię tego samego pewnie. Okej. O właśnie, mamy przecież jeszcze chalice, który daje nam niezwyciężenie przez 10 sekund. To nam się przyda na bossa. Bossa z Kampenosa, więc chwilowo wezmę... O nie, nie, nie to. Relics. Wezmę to, bo jestem dalej ciekawy, co to robi. Uhu! Kończy się czas. Spoko, hopsa, hopsa. Tu może być sekret, ale niestety go nie sprawdzę, bo już mi się nie chce. Lekko. Okej, o, tu widzę jakiś jest hardcore. Okej. Dobra, damy radę, damy radę! A, mistrzostwo. Szczur przeżył, ale trudno. Okej, mamy tutaj regenerację zdrowia, kopanie. Wow, jak mnie dziabnęło! W ogóle nie spodziewałem się, że to zrobi. Mamy na szczęście marchewkę. I co, czy tutaj jest jakieś coś? Okej. Tu też są sekreciki. Mnicha! Co my to... Aha. Znowu ty? Okej, czyli gdzie bezpiecznie jest tutaj? Tutaj. Dziab! Dziab! Dobra, zobaczmy, co robi ten... Wu! Chaos. No i? Świetnie! Oho, jeszcze mnie dziabnęło. I co to zrobiło? Nie mam pojęcia. Może mini-bossowie są niewrażliwi na to. Sprawdzimy na jakichś innych ludziach. Innych stworach. Okej. Nie miałeś ze mną szans, Gryfonie. Nikt ze mną nie ma szans. Nikt nie ma szans ze szpadlem. O! To wygląda, jakby się szykował boss. To może jednak zmienię na ten chalice. Może się przydać. Tak! Mamy bossa! King Knight! An interloper is in our midst. Begone from our throne room, knave. Znaczy, knave w sumie. I'm no more an intruder than you. You aren't even a real king. Nawet nie jesteś prawdziwym królem. No bo jesteś królem rycerzem. Jesteś w błędzie, czarodziejka. Saw me for my fabulously regal self and now all bow before me. Okej, dobra, jakiś tam pyszny król, w sensie, że się dużo pyszy. You are not but a decadent dandy. Okej, dużo takich kurczę sformułowań. Bardzo angielskich. Prepare to taste justice. Przygotuj się na spróbowanie sprawiedliwości. Łopacie i sprawiedliwości. Silence! Myślałem, że powie zaraz I kill you. Dobra, użyjmy... Fuck. Użyjmy tego. A, fuck! Już cały czas się zastanawiam. Woohoo! Jak użyć... Okej, invisibility! Dobra, teraz zginiesz. Jestem teraz niezwyciężony! Tylko nie umiem trafiać w ciebie, mimo wszystko. Okej. Ci zginiesz! Możesz mnie teraz pykać. O, już nie możesz. Oho, nie wiem, co się dzieje. Co, to na moje, jakby... Na moją cześć jakieś te bonusy, zabawki? Wow, to mnie rani, skubaństwo! Woo! Okej. Tego nie wiedziałem. O ty.
A! O mnie dziabnął. Ha! Dobra. Zostały mu 3, 3, 3, 3, 3, tylko 3. Aż ty. A nie. Nie udało się. I to użyłem Chalice. Kurde. Dobra, może trzeba będzie go wykończyć bardziej fireballami jeszcze. Dobra, Chalice wyczerpany jest, rozumiem. Okej. Czyli mogę to użyć tylko raz. No dobra, zobaczymy, co robi Chaos Sphere, skoro nie udało nam się go pokonać, będąc 10 sekund niezwyciężonym. Okej, on nie ma mowy. O, świetnie. A żeś się, kurde. Jasne, zasadziłem się na te. Kurza mać. Uhu! Zasadziłem się na co? A ty! Zobaczymy, co robi Chaos Ball. Na razie nic nie robi ciekawego. O, świetnie, no nic nie zrobił konkretnego. Dobra, a masz! Fuck! No, a to drań? Dobra, to może jednak zmienimy na Fireballę. Nie zdążyłem ustawić łopaty. Uah. A masz! A masz! A masz! Giń! Ostatni fireball poszedł. Okej, jeszcze jedno uderzenie i koleś zginął! Uhu! Dostaniesz epicko! Tak! King, czyli król rycerz, padł za drugim razem, za drugim podejściem. Szpadel jest zwycięzcą! Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą! Uff, dobra. I z jednym HP tylko przeżyłem, czyli nieźle. No dobrze, czyli idziemy spać. Po drugim etapie. Okej, tym razem bez snu się obyło, widzę. Rozbiliśmy sobie ognisko. Okej, pobudka, pobudka szpadel. Następny dzień pełen cudowności, wspaniałości i skarbów czeka. Zebraliśmy jeszcze skarby z własnego ogniska. Zaliczyliśmy etap drugi. Pridemoor Keep. Okej. Co to jest to? Coś się pojawiło, że tak powiem, w mieście. Nie mam pojęcia, jakiś event? Zobaczmy, co to. Okej, to wygląda jakaś plansza dodatkowa. U! Glut spadł. Się sam zabił. Okej. Ło! Ło! Te ptaki mają inny zupełnie sposób poruszania się. Spoko. To wygląda jak jakiś taki miejsce, gdzie można zdobyć dużo kasy, jak się przeżyje. Ciekawe, że jak się zginie, to się z niej po prostu wychodzi na zewnątrz i koniec. Okej, znalazłem jeszcze dużo skarbu. Zobaczymy, co jest na końcu tej planszy. Okej, tu są jeszcze szkieletory. O! Świetnie. Po prostu świetnie.
Okej. O, koleś tak dziwnie podróżuje i pewnie ma moje złoto. Oddawaj moje złoto! Okej, tu już widać, że... Ta, to chyba tak właśnie się dzieje. Teoretycznie nie musimy na tych w ogóle ruszać. Tylko tyle, żeby się nie nadziać i nie zginąć. Tak, tam cały czas moje złoto lata. Nie chciałbym ginąć, bo wiadomo, że teraz jak zginę... Oho! To mi to złoto przepadnie. Trochę słabo, bo nie byłem w wiosce. No tak, bo on był w wiosce, to nie mogłem sobie pójść do wioski, skoro on w wiosce siedział skubany. Dziadyga. Kłeścik. No, żeż ty w mordę. Okej. Ale przynajmniej odzyskałem moje złoto. A ty, spryciarz. No w życiu! No w życiu i to jeszcze ten cholerny zielony glut, który się kurza mać pojawił ponownie. Fakaj się. Fakaj się! Nie lubię. I nie lubię. Bardzo nie lubię. Nawet jak go zniszczę, to zaraz się znowu pojawi. Skubany! O ty! A myślałem, że tak nisko nie zlecisz. Dobra. Zapominam, że ja jeszcze przecież mam, kurde, magię. Więc zaraz ją wypróbujemy jeszcze raz. Dobra, dziadu. Jeszcze jeden smerf zielony. No chodź tu. No jeszcze raz. Come on! Okej, zdechłeś. Zaraz w niego strzelimy tutaj magią. Puu! Leżysz. Jeszcze ty dostaniesz czaszką. <laughs> Sprytne. A! Nara. Teraz muszę tylko dobrze skoczyć. Świetnie, odzyskałem całe swoje złoto. Miodzik. Zaliczyliśmy challenge. Aha, po prostu tak się kończy. Spoko. Możemy teraz iść do miasta z powrotem. No siema, co tam? Sygmunt? O, Bart się cieszy, bo mam... Tak, mam 5 music sheets. 5 tych znowu piosenek dla niego. 500 golda za każdą, świetnie. Znaleźliśmy Decadent Dandy. You wouldn't believe how many revisions King Knight demanded. Okej. Music sheets I can perform. Tak, może mi pośpiewać. Więc zobaczmy, co będzie mi śpiewał. Co my tam mamy? Mamy pastorałkę jakąś. A calmer take on our village's anthem. Okej. Okej. I the local happenstance. O! To brzmi ciekawie. Zostawimy sobie to. Możemy sobie przeczytać info o tym. Last week I was Bert from the Juice Bar. What are you, some kind of bartender? <laughs> O Boże, znowu gra słów. Bartender, spoko. No okej. No to teraz pytanie, czy chcemy sobie znowu tutaj zwiększyć ilość życia? Oczywiście, że chcemy sobie zwiększyć ilość życia, nie? Decyzje, decyzje. Magic or health?
No oczywiście, że chcę kupić. No, stać mnie, spoko. Are you sure? Oczywiście. Okej. Dawaj żarcie. Dawaj posiłek. Meal ticket. Oczywiście, że chcesz, byś tutaj popracował. Dajesz, dajesz. Najlepiej jakiś schabowy z ziemniakami i mizerią. To powiem szczerze, że bardzo chętnie. Dziena. Uuu. Bounce, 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 bounce. Nie, dobra, chyba nie o to chodzi. Uuu. Miodzio! Mamy teraz 6 HP max. Dobra, jak? Co musimy zrobić, żeby tutaj mieć większą ilość magii? Możesz mi ją zwiększyć. Za 1,5 tysia możesz mi ją zwiększyć. O, 10%. W sensie 10 punktów. Świetnie, oczywiście, jasne. 40. Miód. Ile będzie kosztowała kolejna? 2200. Trzeba sprawdzić w wiosce, czy nie ma jeszcze jakichś innych rzeczy. Ciekawe, ile kosztuje kolejny ticket. 6000. Spoko, 6000 to damy radę. Tu już więcej nie mieliśmy żadnych tutaj sklepikarzy chyba, nie? Coś jeszcze tutaj było. Aha, oni tutaj nic wielkiego nie robili. Tam mi powie statystyki. Tu sobie możemy zagrać w grę. Tak jak ostatnio, nie za bardzo chcemy chyba jednak grać w grę. A, tu jeszcze jest sklepikarz, moment. Właśnie, tu jeszcze jest pan sklepikarz. Dobra, ziomuś, co mi powiesz? Hey, you bought up all the relics. Wszystko kupiliśmy, co miał. Okej. <laughs> Kupiliśmy wszystko, co miał, więc nic dla nas nie ma. Rozumiem, że tutaj nie ma nic więcej. O, jest. A, to jest ten Music Note, który już mam. Dlatego był taki lekko szary chyba. No dobra, czyli możemy wydać kasę na to, żeby tutaj se, proszę cię, ciebie zwiększyć magię jeszcze raz. Czemu nie? 50 punktów magii. Teraz możemy czarować jak dzika świnia, czarująca oczywiście. Czarująca dzika świnia. To wymyśliłem? Juhu! Kopiemy dziurę, w której nic nie ma. Cieszysz się, ja wiem. Jesteś bardzo zadowolony z tego powodu. Tak, Music Note, który znaleźliśmy. To co? No dobrze, no to co, byliśmy w wiosce, zaliczyliśmy pierwszy challenge, zaliczyliśmy tutaj ten kolejny etap, więc wydaje mi się, że to będzie wszystko na odcinek numer 2. W odcinku numer 3 pójdziemy zobaczyć tutaj Leech Yard, będziemy walczyć z Specter Knightem w tym momencie, ale to zostawimy sobie na odcinek trzeci. Tymczasem, jeśli wam się podobało, zostawcie standardowo okejkę. Komentujcie, subskrybujcie, ja jeszcze przy okazji sobie napełnię mój chalice, mówiąc dalej, że możecie również sprawdzać harmonogram i inne zabawki. Oczywiście, jeśli nie subskrybujecie, to subskrybujcie kanał, bo na pewno będzie więcej tych wszystkich zabawek u mnie na kanale. Będzie więcej odcinków z Shovel Knight, a teraz biorę refill All Health and Magic, to jest dobre. Wydaje mi się, że to jest dobre na bossów również. Może nawet bardziej nawet niż ta niezwyciężalność. Fare thee well. Okej. Czyli zdobyłem sobie teraz chalice, który pozwala mi kurczę, mieć regenerację zdrowia i many na zawołanie i to pełnego. Czy jak będę już umierał, użyję sobie tego bonusu i będę miał podwójne życie tak naprawdę przy walce z bossem na przykład. Ja tak to rozumiem, a jak będzie, to się okaże w praniu. Także do zobaczenia w odcinku trzecim, <laughs> trzecim? Do zobaczenia w odcinku trzecim. Tymczasem ja się z wami żegnam. Szpadel macha łopatą wam również. Do zobaczenia, cześć!